Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o silnikach Subaru, tym razem silnik dwa zero turbo szesnastozaworowy o mocy od stu siedemdziesięciu koni poprzez dwieście jedenaście aż do najmocniejszej wersji dwieście dwudziestopięciokonnej. Silnik oparty na rodzinie jednostek E J, tutaj E J dwieście, E J dwadzieścia. Silnik czterocylindrowy, szesnastozaworowy, wtrysk wielopunktowy, turbosprężarka, rozrząd na pasku, wymiana co sto tysięcy kilometrów, niecałe pięć litrów oleju silnikowego, najczęściej pięć W trzydzieści, wymiana co piętnaście tysięcy. Silnik dosyć dobrze znosi instalację gazową, aczkolwiek yy, tutaj raczej nie polecana, szczególnie w mocniejszych wersjach. Silnik był montowany w szerokiej gamie modeli Subaru od Imprezy pierwszej, drugiej generacji, także po faceliftingu, czy Subaru Foresterze w tej słabszej wersji stu siedemdziesięciokonnej. Tutaj sam silnik jest wykonany z lekkich stopów aluminium. Zaletami na pewno jest dosyć dobra dynamika w porównaniu do wolnossącej jednostki. Elastyczność, kultura pracy, bardzo dobre osiągi tego silnika w mocniejszych wersjach. Co do wad, to niestety zdarzają się problemy z układem chłodzenia, z przegrzaniem silnika, a w konsekwencji jego uszkodzeniem czy zniszczeniem najczęściej głowicy czy uszczelki pod głowicą, z nadmiernym spalaniem oleju. Tutaj warto zwrócić uwagę, silnik był montowany praktycznie do dwa tysiące ósmego roku mniej więcej. Później była to modernizacja innych jednostek, także to by było na tyle odnośnie silnika Subaru dwa zero Turbo z rodziny E J dwadzieścia. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia następnego odcinka, pozdrawiam.